A, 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 psi! Dzień dobry.
Dzień dobry.
A, psi!
Czyżby alergia?
A, psi!
Odcinek trzy tysiące dziewięćset osiemdziesiąty siódmy. Alergia u psa! Psi! Hmm, no i zaraził mnie. No dobrze, profesorze Gutkowski, czym właściwie jest alergia u psa?
Alergia to reakcja organizmu na określony czynnik wewnętrzny lub zewnętrzny, nazywany alergenem. Alergen może być specyficzny dla danego osobnika lub typowy dla danej rasy, rodziny czy populacji. Reakcja alergiczna jest odpowiedzią układu immunologicznego, który nieprawidłowo reaguje na zazwyczaj niegroźny czynnik zewnętrzny, środowiskowy lub wewnętrzny.
O, proszę, jaki przygotowany. A co takiego wywołuje psią alergię?
Alergię ogólnie możemy podzielić na pokarmową oraz środowiskową. Alergia pokarmowa to nadmierna reakcja organizmu na pewne substancje znajdujące się w diecie psa. Alergia środowiskowa to nadmierna odpowiedź organizmu na alergeny znajdujące się w środowisku, takie jak pyłki drzew, krzewów, traw, pleśnie, roztocza czy grzyby. Do alergii środowiskowej należy także alergia kontaktowa oraz alergiczne pchle zapalenie skóry.
Ach, pchły.
Najczęstsze alergeny wziewne u zwierząt to roztocze kurzu domowego, pleśń, roztocza spiżarniane, pyłki drzew, takich jak brzoza, jesion, dąb, topola i inne, trawy, żyto, aksamitka, et cetera, alergeny roślinne, na przykład babka lancetowata, konkol, czerwona koniczyna i...
<laughs> Konkol. <laughs> Jakie słowo. No dobra, już jestem cicho.
no.
Jakie składniki mogą wywołać alergię u psa?
Alergizować mogą różne rodzaje mięsa, a także białka roślinne, na przykład pszenicy, kukurydzy lub soi.
I to wszystko?
Alergia u psa może być wywoływana także dodatkami do żywności, takimi jak barwniki, konserwanty czy substancje poprawiające smak. Są to więc substancje w pokarmie zwierzęcia zupełnie zbędne i jako takich najlepiej ich po prostu unikać.
Jakie są objawy psiej alergii?
Pierwszymi objawami mogą być zmiany w zachowaniu psa, który zaczyna się intensywnie drapać, przy czym świąd może być miejscowy lub dotyczyć całego ciała. Oglądając skórę chorego psa, opiekun będzie mógł zauważyć zmiany podobne do tych, które występują u ludzi z alergią. Skóra może być zaczerwieniona, przesuszona, łuszcząca się, z widocznymi zadrapaniami.
A jak sprawdzić, czy pies ma alergię?
Lekarz weterynarii przeprowadzi serię testów diagnostycznych w celu ustalenia, czy jest to alergia, czy inna dolegliwość, której leczenie diametralnie się różni. Pierwszy test będzie dotyczył pcheł i innych pasożytów, ponieważ ich występowanie jest częste. Lekarz weterynarii przeprowadzi również testy pod kątem innych chorób zakaźnych oraz zada pytania dotyczące historii objawów u psa. Następnie spróbuje wykluczyć nadwrażliwość pokarmową lub alergię. Na koniec wykona konkretny test alergiczny, w którym przebada psa w kierunku atopii oraz predyspozycji do reakcji alergicznych.
A jak wspierać psa w alergii, co?
Lekarz weterynarii doradzi najlepszy sposób postępowania. Na pewno można wesprzeć walkę z nadwrażliwością za pomocą diety i odpowiedniej opieki. Pożywienie psa powinno zawierać lekkostrawne białko wysokiej jakości, które prawdopodobnie nie wywoła reakcji alergicznej. Powinno również zawierać kwasy omega trzy i omega sześć, aby odpowiednio odżywiać skórę.
Należy myć psa delikatniej za pomocą specjalnie opracowanego szamponu dla psów lub innego produktu, który nie usuwa sebum ze skóry, ponieważ ten ochronny film pomaga chronić skórę przed zewnętrznymi czynnikami drażniącymi.
Czy alergię u psa można wyleczyć?
Psia alergia może zostać wyleczona. Istnieje immunoterapia swoista, popularnie zwana odczulaniem. Polega ona na świadomym wprowadzeniu do diety psa alergenu w początkowo niewielkiej, z czasem rosnącej dawce. Odczulanie trwa zwykle od roku do dwóch. Jednak nawet po jego sukcesie terapia rozumiana jako stała ekspozycja na alergen powinna trwać do końca życia psa. W przeciwnym wypadku alergia ma tendencję do nawrotów. Odczulanie zwykle nie przynosi efektów w przypadku zwierząt w pierwszym roku życia.
No dobra, a jak ty się czujesz z tą twoją alergią?
Chyba już mi lepiej.
Czyli to nie była alergia?
Nie no, tylko mi taki paproch wlazł do nosa i, i to od tego.
A no to możemy kończyć odcinek.
Do widzenia! Hej, zapraszamy do naszego sklepu internetowego!
Tak, tak, kupcie jedzonko swoim zwierzątkom. Mia, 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 mia.